Dzień dobry Państwu. Z Heerlen wita Państwa Aleksandra Baltissen. Mam zaszczyt zaprezentować Państwu projekt zbiorowy Klubu Literackiego Wiatrak pod tytułem Antologia nieoczywista. Cieszę się ogromnie, że powstał dzięki współpracy wielu wspaniałych artystów i współautorów. Dnia siedemnastego grudnia mieliśmy się spotkać, aby uczcić to razem. Niestety obostrzenia w Holandii spowodowały, że nasze spotkanie niestety musiało zostać odwołane. W związku z tym powierzam Państwu naszą książkę, nasze dzieło Państwu i ufam, że trafi w dobre ręce. Książka jest ta unikalna. Można ją znaleźć we wszystkich uprzywilejowanych bibliotekach w Polsce oraz bibliotekach polonijnych. Jeżeli ktoś z Państwa miałby życzenie zapoznać się z treścią tej książki, zapraszam do bibliotek. Jeżeli w nich jej nie ma, to proszę w komentarzach o umieszczenie miejsca, gdzie chcielibyście, by Klub Literacki wysłał ją do Państwa. I do wyczerpania nakładu będą te książki przysyłane, przesyłane zgodnie z Państwa życzeniem. Lektura jest ciekawa, interesująca i jest mi ogromnie miło, że tak jak powiedział nasz poeta Bolesław Zaja, poezja pozostanie, książka również. Drodzy Państwo, blokada, która związana jest z kowidem, obowiązuje do końca stycznia. Nie wiemy, co będzie dalej, ale wiemy jedno, że antologia pozostanie, mam nadzieję, również w Państwa sercu dzięki Damianowi Bartyzelowi, Danielowi Głowackiemu, Grażynie Lemmens-Wasilewskiej-Głaza, Teresie Mirańskiej, Henrykowi Owsianko, Łukaszowi Przelaskowskiemu, Marzenie Szczur, Agnieszce Styr, Bolesławowi Zaja i Bożenie Zyli. A przede wszystkim Marii Diduch, Aleksandry Ceglickiej, Elżbiety Goffman i Aleksandry Łozowskiej, jak również wydawnictwu Krywaj w Koszalinie pod kierunkiem pani Krystyny Wajdy. Drodzy Państwo, Zapraszam serdecznie do lektury, do antologii nieoczywistej w imieniu zarządu Klubu Literackiego Wiatrak w Heerlen w Holandii. Z życzeniami zdrowia na nadchodzący czas, a przede wszystkim pomyślności w nowym nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Życzymy każdemu z Państwa najlepszego, kłaniamy się z szacunkiem i dziękujemy za piękny rok z Państwem. Żegnam się, Aleksandra Baltissen. Dziękuję.